W dzisiejszym kazaniu ksiądz Blachnicki mówi nam o trzech imieniach, imionach Zbawiciela. Pierwszym z nich jest Mesjasz, oznacza to Pan naszym, naszą sprawiedliwością. Ksiądz mówi nam o tym, że Bóg w postaci człowieka zejdzie na świat, aby ofiarować się za grzechy całej ludzkości, abyśmy mogli ponownie połączyć się z Bogiem w Królestwie Bożym.
Drugie imię, o jakim wspomina ksiądz Blachnicki, jest to imię Jezus, które po hebrajsku oznacza Bóg zbawia. Bóg zbawia nas od grzechów, które są istotą wszelkich nieszczęść i zła w naszym życiu. Człowiek nie może sam zbawić się od grzechów, dlatego Jezus musi nam pomóc i zbawia nas od nich.
Trzecim imieniem, który wspomina ksiądz Franciszek Blachnicki, to Emmanuel, czyli Bóg z nami. I ksiądz Franciszek mówi, że Bóg zniszczy mur oddzielający człowieka od Boga i człowiek znów będzie w pokoju. Bóg będzie mieszkał z człowiekiem, zostanie z nami na zawsze, a szczególnie zostanie z nami w Najświętszej Eucharystii.